Boże Narodzenie na Kresach było czymś więcej niż tylko świętem religijnym. Było czasem, gdy w najciemniejsze dni roku w domach rozbłyskało światło. Nie tylko świec i ognia w piecu, lecz także światło wspólnoty, pamięci i nadziei. Krótkie grudniowe dni i długie zimowe wieczory sprzyjały opowieściom, śpiewom i wróżbom, które od wieków łączyły ludzi w jedną wspólnotę, w kręgu rodziny i sąsiedztwa. Na Samborszczyźnie, podobnie jak w innych częściach Kresów, święta były tkane z wielu nici, chrześcijańskich i pogańskich, polskich i ruskich, ludowych i szlacheckich. Każdy zwyczaj, każda pieśń, każdy gest, od pobłażniczki zawieszonej u sufitu, po kutię na stole, choinkę, był świadectwem tego, że człowiek w najciemniejszym czasie roku szukał bliskości, ciepła i sensu. To właśnie w tych chwilach rodziła się wspólnota, której pamięć trwa do dziś. Zapraszam więc Państwa na Kresową Wigilię. Witam Państwa na moim kanale Kresy mniej znane. Jeśli spodoba się Wam mój film, udostępnijcie go znajomym, dajcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję, aby wiedzieć, kiedy wrzucę kolejny filmik. Można też wesprzeć mój kanał, za co z góry dziękuję. Krótkie grudniowe dni, długie wieczory, śnieg skrzypiący pod butami i ciepło ognia w piecu lub kominku. Wszystko to tworzyło niezapomnianą atmosferę przedświąteczną, która budziła w sercach nostalgię i przywoływała wspomnienia dawnych zwyczajów Bożego Narodzenia. Choć wiele z nich zanikło, a inne uległy przemianie, Samborszczyzna, a także Kresy te bliskie i te dalekie, wciąż pielęgnują swoje tradycje, przekazują je z pokolenia na pokolenie, gdyż święta te stanowiły najważniejszy czas wspólnoty i duchowego odrodzenia.
Od niepamiętnych czasów patronką ziemi samborskiej była święta Barbara. Jak Barbara po lodzie, to Boże Narodzenie po wodzie, mawiano, wypatrując znaków nadchodzących świąt. Już od 4 grudnia wraz z początkiem Adwentu w domach rozpoczynały się przygotowania. W Wojutyczach nie mówiono o choinkach, lecz o wichach, drzewkach ozdabianych jabłkami, orzechami owiniętymi w sreberka po czekoladzie, ciasteczkami i ręcznie robionymi ozdobami. Ten czas był nie tylko okresem dekoracji, ale także duchowego oczyszczenia i wspólnotowego oczekiwania. Boże Narodzenie na Samborszczyźnie to nie tylko święto religijne, to także czas zabawy, wróżb, kolędowania i odpoczynku. Region ten zamieszkiwany przez Polaków, Rusinów, Bojków i Żydów był tyglem kulturowym, w którym tradycje chrześcijańskie splatały się z pogańskimi obrzędami. Przesilenie zimowe od 21 grudnia do 6 stycznia od wieków uznawano za czas magiczny. Najdłuższa noc w roku była momentem krytycznym, pełnym niepokoju i nadziei. Gdy słońce wstawało, świętowano zwycięstwo światła nad ciemnością. U Słowian obchodzono wtedy Gody, święto plonów i zmarłych. Oto w czasach pogańskich palono na ogniska na grobach, karmiono zwierzęta opłatkiem w epoce chrześcijańskiej, wierząc, że tej nocy wigilijnej przemówią ludzkim głosem. Na Wołyniu i Polesiu zamiast choinki wieszano podłaźniczkę, wierzchołek sosny lub świerku, zawieszony u sufitu i ozdobiony jabłkami, orzechami, piernikami oraz kolorowymi wstążkami. Szklane bombki były rzadkością. Pojawiały się na choinkach w bogatych domach. Wspomnienia kresowych rodzin mówią, że dzieci cieszyły się najbardziej z jabłek i orzechów, które można było zerwać i zjeść dopiero po świętach.
Na Podolu i w Galicji Wschodniej na stołach królowała kutia, potrawa z pszenicy, maku, miodu i orzechów, symbolizująca dostatek i błogosławieństwo. Obok niej pojawiały się barszcz z uszkami, zupa grzybowa, ryby, pierogi, kapusta z grochem, a także kolebiaki i bliny. W wielu wsiach przygotowano też pampuszki, drożdżowe bułeczki smażone na oleju, podawane z czosnkowym sosem. Na Polesiu i Wołyniu pielęgnowano też zwyczaj polowania wigilijnego. Mężczyźni wychodzili o świcie do pierwszej krwi. Musieli upolować zwierza, aby zapewnić rodzinie pomyślność w nadchodzącym roku. Dopiero po powrocie z polowania rozpoczynano przygotowania do wieczerzy. W wielu świadectwach tamtych lat pojawia się też wróżenie z cebuli. Gospodarz kroił cebulę na 12 części, posypywał solą i układał na parapecie. Każdy plaster symbolizował miesiąc nadchodzącego roku. Sucha sól wróżyła pogodę. Wilgoć oznaczała deszcze, a rozpuszczona sól zwiastowała trudności. Dziewczęta tarły mak, wierząc, że szybciej wyjdą za mąż. Wierzono też, że jeśli ktoś płakał w Wigilię, będzie płakał aż do nadchodzących świąt. Nakazywano również, aby w dniu wigilijnym nikomu nic nie pożyczać, gdyż tylko osoby złe idą pożyczać coś od sąsiadów w ten dzień. Jeśli do domu w dzień Wigilii Bożego Narodzenia jako pierwszy przychodził mężczyzna, wróżono dostatek i zdrowie domowników. Kobieta zaś była świadectwem chorób i nieszczęść, które czekały domowników w nowym roku. W Strzałkowicach i Samborze wróżono także z psiego szczekania. Oto z której strony pies zaszczekał, stamtąd miał nadejść przyszły mąż niezamężnej panny. Pielęgnowano też zwyczaj dzielenia się opłatkiem ze zwierzętami. Wierzono, że tej nocy bydło i konie mogą przemówić ludzkim głosem, a opłatek zapewnia im zdrowie i płodność.
Dzieci z zapartym tchem nasłuchiwały, czy usłyszą głos u zwierząt, choć zwykle słyszały tylko trzask ognia w piecu. Z nadejściem chrześcijaństwa dawne pogańskie rytuały zostały ochrzczone, przekształcone w folklor lub splecione w liturgię. W Wigilię cała rodzina wstawała wcześnie, by przez cały rok nie zasypiać szczęścia. Nie jedzono ani nie pito aż do wieczerzy, by nie zaznać głodu. W Samborze choinki ozdabiano świeżo upieczonymi ciasteczkami, a w Strzałkowicach ustawiano je w kącie pokoju, by kolędnicy mogli ocenić zamożność gospodarzy. Na Wołyniu pod obrus kładziono siano, a ojciec wnosił do izby snop zboża symbolizujący urodzaj i błogosławieństwo. Na Samborszczyźnie wieczerza wigilijna składała się z 12 potraw. Zawsze zostawiano puste miejsce dla wędrowca, a jeśli ktoś z rodziny w tym roku zmarł, nakrywano i dla niego osobny talerz z opłatkiem i zapaloną świecą. Ojciec wnosił snop słomy lub choinkę, siano kładziono pod obrusem, a cała rodzina klękała do modlitwy. Po niej łamano się opłatkiem, życząc sobie zdrowia, szczęścia i Królestwa Niebieskiego. Po kolacji oto wróżby nabierały szczególnego znaczenia. Z siana wyciągniętego spod obrusa, z cebuli, a nawet z zachowania zwierząt. Na całych Kresach kolędowanie było niezwykle barwne. Dzieci i młodzież po skończonej wieczerzy chodziły od domu do domu, śpiewając kolędy i pastorałki, winszując gospodarzom, a w ruskich wsiach w czasie świąt zgodnie z juliańskim kalendarzem rozbrzmiewały szczedriwki. Pieśni noworoczne, pełne fantazji i obrazów przyrody. W niektórych wersjach wspominano nawet o najazdach Tatarów i Turków, co pokazuje, jak głęboko zakorzeniona była pamięć historyczna w ludowej twórczości.
W wielu domach śpiewano kolędy codziennie, nie tylko w Wigilię. Wykorzystywano do tego specjalne książeczki zwane kantyczkami. O północy wszyscy gromadzili się na pasterce w kościele. W Samborze, w kościele parafialnym, przy ołtarzu Matki Bożej ustawiano szopkę, a u Bernardynów grała orkiestra dęta, nadając uroczystości wyjątkowy charakter. Po powrocie z kościoła niektórzy spali na słomie, wierząc, że łóżka tej nocy należą do duchów zmarłych. W drugi dzień świąt święcono owies, którym wierni rzucali w kapłana na pamiątkę męczeństwa świętego Szczepana. Nowy rok przynosił kolejne wróżby. Dziewczęta losowały imiona przyszłych mężów, a bojkowie w górach wróżyli z węgielków na piecu. Oto na piecu układano rozżarzone węgielki, każdy symbolizował jednego domownika lub zwierzę. Ten, którego węgielek pierwszy pokrył się popiołem, miał umrzeć w nadchodzącym roku. Te rytuały, choć dziś mogą wydawać się surowe, były wyrazem głębokiej więzi z cyklem życia i śmierci. 6 stycznia obchodzono Wigilię Bożego Narodzenia w obrządku wschodnim. Dla Polaków był to dzień szacunku i przedłużonego świętowania. Bojkowie spożywali wieczerzę przy stole związanym łańcuchem, z żelazem, piłą, pługiem pod stołem, a wszystko to miało odpędzić złe moce. Świadectwa zesłańców pokazują dramatyczny kontrast. Przy ubogim stole z pustymi talerzami i kawałkiem czarnego chleba dzielono się opłatkiem przysłanym z ojczyzny. Była to chwila ciszy i tęsknoty, ale także znak, że nawet w najtrudniejszych warunkach święta Bożego Narodzenia dawały nadzieję i poczucie wspólnoty. Po święcie Jordanu następowały dni wyciszenia. Domownicy wracali do codzienności, do własnych zajęć, ale jeszcze przez kilka tygodni w domach śpiewano kolędy, odwiedzano sąsiadów i dzielono się opłatkiem. W wielu domach przechowywano stare kantyczki, zbiory kolęd, które rozbrzmiewały codziennie aż do święta Ofiarowania Pańskiego 2 lutego.
Wtedy kończył się cykl zimowego świętowania, a ludzie zaczynali wypatrywać pierwszych znaków wiosny. Było to symboliczne przejście od czasu ciemności i oczekiwania ku nowemu życiu. Zwyczaje bożonarodzeniowe Samborszczyzny i Kresów, zarówno te polskie, jak i rusińskie, tworzą wspólną przestrzeń pamięci, w której duchowość splatała się z folklorem, a magia z chrześcijaństwem. To dziedzictwo pełne światła, ognia, wróżby i wspólnoty zasługuje na dalsze zachowanie. Bo w tych zwyczajach kryje się bowiem nie tylko historia regionu, ale także uniwersalna opowieść o człowieku, który w najciemniejszym czasie roku szukał światła, nadziei i bliskości. Dziś wiele z dawnych zwyczajów zanikło. Inne przetrwały w znikomej i zmienionej formie, a jeszcze inne powracają w rodzinnych wspomnieniach i opowieściach. Jednak duch kresowego Bożego Narodzenia wciąż żyje w kolędach, w zapachu maku i miodu, w obrazie dzieci biegnących po kolędzie, w ciszy pasterki i w prostym geście dzielenia się opłatkiem. To dziedzictwo jest jak płomień, który trzeba pielęgnować, bo w nim kryje się nie tylko historia Kresów, ale także uniwersalna prawda o człowieku, że nawet w najdłuższą noc roku potrafi on odnaleźć światło, że w chwilach tęsknoty i niedostatku potrafi stworzyć wspólnotę, a w prostych gestach odnajduje nadzieję. Boże Narodzenie na Kresach było i pozostaje opowieścią o miłości, pamięci i bliskości. O tym, że nawet w najtrudniejszych czasach rodzi się światło nadziei. Współczesność niesie ze sobą nowe wyzwania. Technologia, która miała nas zbliżać, często oddala, zamykając ludzi w ekranach, w samotnym przewijaniu wiadomości, w cyfrowym świecie pozbawionym dotyku, spojrzenia i uczuć.
Zatraciliśmy to, co najważniejsze, wspólnotę, która była fundamentem świąt na Kresach. Tam każdy gest, podanie opłatka, wspólna modlitwa, śpiew kolęd był aktem budowania więzi, przypomnieniem, że człowiek nie istnieje sam, lecz w kręgu rodziny, sąsiadów, wspólnoty. Patrząc wstecz w dawne czasy, możemy dostrzec, jak wiele utraciliśmy. Ale właśnie w tej pamięci kryje się szansa. Może warto wrócić do tradycji, do prostych rytuałów, które dawały poczucie sensu i zakorzeniały nas w świecie. Może warto znów usiąść razem przy stole, spojrzeć sobie w oczy, podzielić się chlebem i słowem. Bo jeśli zatracimy tę świadomość i tożsamość ludzką, jeśli zapomnimy, że święta są przede wszystkim o bliskości i wspólnocie, pozostanie nam tylko pusty rytuał. A przecież Boże Narodzenie na Kresach uczy nas, że nawet w najciemniejszym czasie roku zawsze rodzi się światło, światło pamięci, wspólnoty i nadziei.